Teczka.
Witam szanownych Państwa w następnym odcinku Familiady. Jak może zauważyliście, nie jesteśmy w pełnym składzie. Wynikła taka sytuacja, że Monia źle zareagowała na ciepło i siedzi po prostu w klimatyzowanym pokoju, bo przegrzało jej styki. Jak
Ej, współczuję Moni, w sensie wyjechać na, waka- wyjechać na wakacje i żeby siedzieć w pokoju, ponieważ jakoś ci ciało źle zareagowało, to współczuję Moni, nieważne od wszystkiego. To tak przepierdzielone, też raz miałem taką historię. Wyjecha- wyjechaliśmy do Grecji, e, zjeżdżaliśmy i sobie nogę, nogę sobie rozwaliłem i pięć dni siedziałem po prostu w hotelu i nie mogłem nic robić, bo nie mogłem chodzić i tyle. I po pięciu dniach dopiero mogłem, zatem to było przepierdzielone. Zatem ja strasznie współczuję, mogę się utożsamić.
widzicie, jesteśmy na Malediwach, będziemy grać w Familiadę. Nie mamy przycisku, ale zorganizowaliśmy coś fajniejszego. Mamy tu y, niedojrzały kokos, który będzie jako przycisk funkcjonował. I pamiętajcie, jeżeli pod tym filmem będzie pięćdziesiąt tysięcy łapek w górę, nagrywamy następny odcinek, także podbijajcie, podbijajcie.
A z drugiej strony, z drugiej strony, przez to, że nie ma Moni, zauważyliście, że jest idealnie ich siedmiu, jest jeden prowadzący i są po trzy osoby na każdą drużynę. Z drugiej strony jest to bardzo convenient dla nich. Jest to dla nich bardzo convenient z drugiej strony.
Jako że jesteśmy w takim pięknym, tropikalnym kraju, mamy e, prywatny basen, zmieniamy troszeczkę zasady. Chciałem przypomnieć również, że przy dobrej odpowiedzi jedynie przeciwnik danego uczestnika wpada do wody, a jeżeli naciśniesz kokos i odpowiesz źle, to cała twoja drużyna wpada do wody, także bierze za nich odpowiedzialność, także musicie się e, starać. Nasze pierwsze uczestniczki dzisiejszego programu, czyli Natsu oraz Julka.
Yeah!
Jej, wow!
Pierwsze pytanie. Co często zostawiamy w taksówce?
Drobne.
Co? Co?
W sensie wypadają z kieszeni, wiecie.
Niestety nie ma takiej odpowiedzi.
Stos, obudziłem się w końcu przynajmniej.
Dobrze, wracamy na własne miejsca. O, na czarku się teraz będzie koszulka opinać, także wszystkie dziewczyny mają na co patrzeć.
Ja z chęcią odpowiem, bo sama kilka razy prawie to zostawiłam. Telefon.
Eee, odpowiedź telefon jest na liście odpowiedzi. Najwyżej punktowana
Ale oni nawet żadnej edycji nie zrobili, w sensie... Ja rozumiem, że oni to nagrali, ten film trwa dziesięć minut, a oni to nagrywali piętnaście minut.
Ale że to już trzy miesiące?
Okej.
Uśmiechnięta buźka.
Nie ma żadnej krytyki odnośnie tego, że Efficient nagrywają i Efficient rzucają, ale kurwa, ty montażysto leniu pierdzielony, może ty weź zrób cokolwiek w swoim życiu. Wiem, że i tak się ukrywasz za tym, że nie jesteś wymieniany w napisach końcowych i nikt nie wie, kto to tak naprawdę montuje. No ale no kurde, no leniu, ty patentowany jeden. To jest twoja wina, że ten kanał jest takim gównem strasznym. Sajan, dziękuję ci za trzy miesiące.
odpowiedź za trzydzieści dwa punkty. Eee, następna odpowiedź, Karol.
Klucze możemy zgubić.
Klucze to poprawna odpowiedź za osiemnaście punktów.
Chciałem powiedzieć godność, no ale zależy jaka taksówka.
W komentarzu napisali, czemu tak tego. Przepraszamy za trochę słabszy montaż, ale są święta, więc wielkie podziękowania dla naszych montażystów za to, że i tak im się udało i daily leci dalej. Ale to nie, nie. Ten, ten wasz montaż jest tak samo zły jak zawsze. To się nic nie zmieniło. Ten montaż jest tak samo zły jak zawsze. On nie jest gorszy. On jest tak samo zły jak zawsze. To, to nie chodzi o to, że ten montaż jest gorszy, aniżeli był wcześniej. On jest tak samo tragiczny jak każdego dnia.
Czyli tak, kochani, była już tore... nie.
O, nie było!
Torebka!
Mamy nowe.
Torebki.
Niestety.
Dziękuję ślicznie, Lasek, pozdrawiam.
Torebki nie ma. Macie pierwszego X-a. Natsu. Co często zostawiamy w taksówce?
Eee,
Wojr, dziękuję.
Cześć,
A ja twoim idolem jestem.
Jestem idolem.
A ja twoim. Jestem swoim idolem. Czekaj, czekaj, bo ja ci odpowiedziałem też głupio. Czekaj, cześć streamer, jedenaście miesięcy sub, jestem swoim idolem. Czyli ty jesteś swoim własnym idolem, Wojr? Okej. Ego top.
Kochani, dobrze.
Ja też jestem twoim fanem, Wojr, zatem ja rozumiem, jak to jest.
Brawo.
Karol.
Tak, to na pewno...
Gaz pieprzowy.
Gaz pieprzowy nie jest na liście.
no,
Ja zawsze zostawiam gaz pieprzowy w taksówce.
Blik sto procent praktycznie idzie do mnie.
Kochani, jak jechaliśmy na Malediwy, to wiecie, co Legins wniósł na lotnisko? Gaz
O właśnie.
Kliknij dziesiąta jeden, Wstyd oglądać.
O właśnie, ciekawe. Czy Leksio mi odpisał?
Trzy złote.
Bo napisałem do Leksia wiadomość. Jak jechałem w pociągu, bo mi się nudziło. Napisałem idol, kiedy wracacie do kraju, ale mi nie odpisał. Ale napisałem do Jasia, jak się pytałem Jasia, czy wygrał w szachy, to mi odpisał, że przegrał, że się starał, ale przegrał. I proszę, Jasio odpisał, ale idol nie odpisał, no i tyle. A to nie jest tak, że nagrywali to na zapas i to jest tylko wymówka, którą mogą sobie wykorzystać, bo, bo są święta. Kurde, może syn Japczana, ale widzę, że tutaj wszystkie dobre komórki przekazał Japczan. Bardzo musiał się postarać z tym użytkownikiem na czacie, bo widzę, że kurde, takie dobre geny mu przekazał, że tutaj bardzo mądry chłopak jest.
Pieprzowy. I jeszcze się go zapytali, czy to dezodorant, on nie, to gaz pieprzowy. I go przeszukiwali.
Ale bo ta ogólnie historia jego przygód jest o wiele dłuższa, bo nie dość, że go zatrzymali wtedy, prze, ogólnie później prze, zatrzymali go na tym lotnisku na Malediwach i przejrzeli całą jego torbę i tylko jego z nas wszystkich. Potem zapomniał boarding passa na ten mały samolocik, nie zapomniał, zgubił go. A potem jego walizka nie przeleciała tutaj, tylko na inną wyspę i wróciła o dwudziestej.
Patty, co często gubimy w taksówce?
Walizkę, no przecież, co nie?
Walizka nie jest.
Nie. No jak to nie jest?
Możemy się naradzić już? Możemy się naradzić?
Możecie się naradzić, macie.
Chodzi o tego boarding passa, który nas zostawił w busie. O ten bilet.
A.
Odpowiadają teraz smęczury.
Ale czemu taka nazwa? Co to w ogóle znaczy?
Powiedz, powiedz teraz.
No ten boarding pass.
Boarding pass.
Yeah.
Boarding pass jest!
Tak jest! Mamy te punkty!
Tą rundę wygrywa drużyna Smęczurów.
Jezu, jaka to jest randomowy content.
Co można zostawić w taksówce? Ty pamiętasz, jak kiedyś jechaliśmy z Leksiem, byliśmy napierdzieleni w trzy tyłki, ty to nie pamiętasz dobrze, bo byłaś zjarana jak ja pierdzielę i się wtedy zesrał i gówno zostawiliśmy. Daj odpowiedź gówno. E, gówno? Tak! Brawo, tak! To jest poprawna odpowiedź! Jest! Tak! To jest poprawna odpowiedź! Wygrywa sto milionów złotych, które ci damy po tym sezonie Teamu X! Tak!
Heniek to jak prawie sto procent Tomasz jeszcze trzy dubiel wesołych świąt czat, trzy trzy złote.
Dziękuję, Heńku, za trójeczkę. Pozdrawiam bardzo serdecznie.
Z osiemdziesięcioma, nie umiem odmieniać. osiemdziesiąt jeden punktów ma na swoim koncie i przechodzimy do następnej rundy. Zaczynamy drugą rundę,
Cezary Pazura, Cezary Pazura i Karol, jakiś sławny z nazwiskiem.
Powodzenia życzę. Powodzenia.
czyli Karol Pieszko oczywiście.
Właśnie o to chodziło.
<laughs> Dobrze. Pytanie na drugą rundę. Z czym kojarzy ci się słowo Malediwy?
Eee, z rajem.
No niestety, raju nie ma na liście pytań.
Dobrze! Nie ma?
<laughs>
Dobra. To jest ten odcinek Teamu X D.
Mateuszek szesnaście wesołych świąt Mandzio i widzowie uśmiech trzy złote.
Wesołych świąt. Wesołych świąt, Mateuszek. To jest ten odcinek Teamu X D, w którym chyba odpuszczę i przestanę to oglądać. Nie wiem, czat, czy się zgadzacie, ale ja już nie daję rady. Ja już nie daję rady. Już to jest kolejny odcinek, to jest kolejny odcinek, którego mam dość. Jest tak nudny, tak się w nim nic nie dzieje, tak nie ma nic ciekawego. To jest zas- Nawet nie mogę ich disować dobrze, bo się nie ma co disować, nie ma do czego się przypierdzielić, bo to jest po prostu tragicznie złe. Jak to jest możliwe? Jak to jest możliwe?